Dzień dobry, witam serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat narzędzia, jakim jest Triball. Triball jest to narzędzie do pozycjonowania elementów w programie IronCAD. Wejdźmy sobie w naszą szafkę. Pokaże nam się niebieska kulka. Ta kulka przeważnie znajduje się w prawym dolnym rogu, patrząc od frontu detalu. Wejdźmy sobie w nią i rozkłada nam się narzędzie Triball. Narzędzie to składa się z kul zewnętrznych, z kul wewnętrznych kuli centralnej, z płaszczyzn oraz orbit po wybraniu danej osi. Co tym narzędziem możemy zrobić? Tym narzędziem możemy na przykład obrócić naszą szafkę, ponieważ chciałbym, żeby znalazła się ona tutaj na tej ścianie. Muszę sobie zablokować oś, wedle której chciałbym obracać mój element. W moim przypadku będzie to oś, nazwijmy ją Z. I teraz mogę tę szafkę obrócić na kilka sposobów. Pierwszym sposobem jest wejście tutaj w tę orbitę, naciśnięcie na nią oraz przesunięcie jej właściwie pod dowolnym kątem. Wyskoczy nam pole tekstowe. W to pole możemy sobie wpisać nasz kąt. W moim przypadku będzie to sto osiemdziesiąt stopni. Zatwierdzam i szafka obraca nam się dookoła osi, którą zablokowaliśmy o sto osiemdziesiąt stopni. Wróćmy sobie do naszej wcześniejszej pozycji. Możemy obrócić naszą szafkę również za pomocą kul wewnętrznych. Wchodzę w kulę, przytrzymuję ją i przeciągam do krawędzi punktu lub płaszczyzny. W moim przypadku będzie to ta krawędź. Szafka jest obrócona. Co zrobić, aby dosunąć ją do ściany? Nic prostszego. Musimy zablokować sobie naszą oś. W moim przypadku będzie to ta oś. Jak widzimy, punkt środkowy naszego tribala znajduje się w prawym dolnym rogu. Oś jest zablokowana. Chwytam za kulę centralną i przeciągam do płaszczyzny, którą chcę, z którą chcę być styczny. Przeciągnąłem. Jak widzimy, szafka jest styczna z naszą ścianą. No dobrze, teraz co zrobić, aby tę szafkę przesunąć trochę w prawo? Również nic prostszego, blokuję sobie tutaj naszą oś i również chwytam za kulę centralną, przesuwam w dowolnym kierunku.
Dobrze. Sprawa się komplikuje, kiedy chcemy naszą szafkę przesunąć do tego rogu. No bo jak to zrobić, skoro, skoro narzędzie Triball pozwala nam dosunąć się tylko prawym dolnym rogiem. Narzędzie Triball możemy sobie pozycjonować. Wciskając spację, możemy sobie nasze, naszego Tribala przesuwać po elemencie i tym samym wybierać bazę, wedle której ma być ona zdefiniowana na scenie. Po kliknięciu spacji pokazuje nam się Triball, tylko w wydaniu takim biało-przezroczystym. I teraz możemy go przesuwać po elemencie. Ja bym chciał, żeby mój Triball znalazł się w tym punkcie. Mogę to zrobić znowu na kilka sposobów. Mogę to przesunąć manualnie, albo mogę wybrać kulę centralną, wcisnąć na nim prawy przycisk myszy, kliknąć do punktu, wybrać punkt, do którego chcę przesunąć mój Triball. Kiedy Triball mamy w gotowym miejscu na naszym elemencie, zatwierdzamy go spacją i jest on wybrany. Wróciliśmy z powrotem do naszego Tribala. W tym momencie blokujemy sobie naszą oś i kulą centralną przesuwamy naszą szafkę do ściany, do rogu. Jak widzimy, szafka jest idealnie w rogu, no ale powiedzmy, że chcielibyśmy ją trochę odsunąć od ściany. Wchodzimy sobie w oś, którą chcemy przesunąć. W moim przypadku będzie to najpierw ta oś, blokujemy sobie ją i za kulę zewnętrzną przeciągam delikatnie do siebie. Znowu wyskakuje nam pole tekstowe i w tym polu umieszczamy wymiar, o jaki chcemy przesunąć nasz element. W moim przypadku będzie to dwadzieścia milimetrów. Zatwierdzam. Tak samo chciałbym przesunąć mój element od lewej strony, zatem blokuję oś przeciwną, przesuwam za zewnętrzną kulę delikatnie w prawo i wpisuję pożądany wymiar. Zatwierdzam i jak widzimy, nasz element jest przesunięty od tej ściany o dwadzieścia i od tej ściany również o dwadzieścia. Narzędzie Triball może nam także służyć do kopiowania elementów. Wejdźmy sobie w nasz element, otwórzmy sobie nasz Triball. Jak widzimy, znajduje się on po lewej stronie naszej szafki.
W celu skopiowania naszej szafki, na przykład odbiciem lustrzanym, musimy wybrać sobie dobry punkt, wedle którego będziemy mogli sobie odbić naszą szafkę. W moim przypadku będzie to prawy dolny róg. Wchodzę w pozycjonowanie tribala przez spację, przesuwam manualnie do punktu narożnego. Zatwierdzam. Mam tribal przesunięty. Teraz w kulę wewnętrzną wchodzę prawym przyciskiem myszy i pojawiają nam się różne opcje. Jedną z tych opcji jest odbicie lustrzane. Możemy przekopiować nasz element, możemy też połączyć nasz element. Wybierzmy sobie opcję kopiuj. I jak widzimy, naszym odbiciem lustrzanym wedle osi tam umieszczonej, gdzie tribal, odbiła nam się szafka. Ta szafka tak naprawdę jest odwrotna od naszej pierwotnej szafki. Można to zobaczyć na przykład po usłojeniu, które tutaj widzimy po zewnętrznych stronach. Narzędzie Triball może nam służyć także do kopiowania naszych elementów nie tylko odbiciem lustrzanym. Wejdźmy sobie w nasz Triball, przesuńmy sobie go na prawy dolny róg, zatwierdźmy. Teraz zablokujmy sobie oś i środkową kulą przesuńmy nasz detal delikatnie w prawo. Teraz nie upuszczamy tego detalu, tylko wciskamy prawy przycisk myszy i dopiero puszczamy lewy. Pokazuje nam się menu. Mnie interesuje funkcja kopiuj tutaj. Wybieram. Ukazuje nam się menu, w którym możemy sobie wybrać liczbę elementów, jakie chcemy skopiować. W moim przypadku powiedzmy, że będą to trzy elementy oraz wybieramy odległość pomiędzy tymi elementami, a konkretnie jest to odległość pomiędzy tribalami tych elementów. Dajmy sobie tysiąc. Zatwierdźmy. Jak widzimy, utworzył nam się szyk liniowy naszych szafek. Są to szafki skopiowane od tej. Nasze narzędzie może nam służyć nie tylko do kopiowania szafek, ale również do przesuwania ich wszystkich. Nie musimy przesuwać każdej po kolei. Teraz załóżmy, że chcielibyśmy przesunąć wszystkie szafki o pięćdziesiąt milimetrów od krawędzi. Nie musimy tego robić osobno. Możemy zaznaczyć sobie wszystkie szafki z pomocą klawisza Shift. Zaznaczam wszystkie szafki. Teraz wchodzę w narzędzie Triball.
I jak widać, wspólnym tribalem dla tych wszystkich szafek będzie tribal umieszczony w tym miejscu. Mogę sobie go przesunąć. Zróbmy to zatem. Wchodzę spacją, przesuwam manualnie do prawego dolnego rogu ostatniej szafki. Nasze szafki nie przylegają idealnie do krawędzi. Jest pomiędzy krawędzią a ścianą dwadzieścia milimetrów. Zatwierdzam sobie nasz tribal, blokuję sobie naszą oś i środkową kulą przemieszczam nasze szafki do ściany. Jak widać, wszystkie się przesunęły, ale chciałbym je przesunąć o pięćdziesiąt milimetrów od ściany. A zatem wchodzę w zewnętrzną kulę, przeciągam delikatnie do przodu. Teraz wpisuję odległość, jaka mnie interesuje, zatwierdzam i szafki mamy przesunięte. Jak widać, jest to pięćdziesiąt milimetrów. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na resztę filmików z działu Woodlab.